Naturoterapeuta radzi. Doskonałe samopoczucie, zdrowie i długowieczność. Zaprasza Mariusz Szydłowski.
Dlaczego woda nie jest lekarstwem? Cześć. Na to pytanie nie da się odpowiedzieć wprost, bo jest to nieco złożony temat. Jednak woda w kontekście zdrowia jest tematem, który absolutnie zasługuje na uwagę. Po prostu dlatego, że bez wody nie było, nie ma i nie będzie ani zdrowia, ani życia. Dzisiejszy podcast, czwarty z serii Woda a zdrowie, będzie refleksją wokół pewnego niezmiernie istotnego dla dosłownie każdego człowieka wątku dotyczącego naszego podejścia do zdrowia, bez którego wszystko inne schodzi na dalszy plan. Na wstępie krótko, ale gorąco zachęcam Cię do wspierania mojego kanału, subskrybując go i oczywiście nagradzając łapką w górę, jeżeli stwierdzisz, że to, co tutaj usłyszysz, przyczyni się do poprawy jakości Twojego życia. Z góry Ci za to dziękuję. A dodatkowo w opisie pod filmem znajdziesz informacje o promocjach i losowaniach dla osób, które w ciekawy sposób skomentują ten podcast. Polecam też e-sklep z napojami i kosmetykami o naprawdę wyjątkowych właściwościach, jakich nie wytwarza się nigdzie indziej na świecie. A teraz wracam do odpowiedzi na postawione na początku pytanie. Chciałbym zwrócić Twoją uwagę na pewien aspekt psychologiczny, który w zasadzie determinuje sposób postępowania konsumentów w różnych dziedzinach ich życia, ale w tym przypadku skupię się na obszarze naszych zachowań, niestety często bezrefleksyjnych, dotyczących naszego zdrowia, czyli profilaktyki, poprawy czy powrotu do zdrowia. Chodzi tu o nasze zachowania jako potencjalni pacjenci. Mowa tu o szeroko rozpowszechnionej ignorancji w tym zakresie. Większość praktycznie wcale nie ma pojęcia o tym, jak samemu zadbać o swoje zdrowie, ani nawet po co o nie dbać. Szczególnie młodzi ludzie zachowują się jak jakieś magille niezniszczalne, których ciała mogą poradzić sobie z każdym wyzwaniem i wlewają i wsypują w siebie masowo i bez zastanowienia chemiczne substancje zawarte w przetworzonym jedzeniu i napojach tylko dlatego, że smakują. Nie zdają sobie sprawy z tego, że cały czas dolewają przysłowiowej oliwy do ognia, który z całą pewnością rozgorzeje. Wydawałoby się, że wraz z wiekiem, ta wręcz nazwałbym to nawet obojętność na skutki takich zachowań, będzie ustępowała rozsądkowi dzięki zdobytej wiedzy i doświadczeniu. Tak się dzieje, ale to moim zdaniem rzadkość. Stosunkowo niewielki odsetek ludzi myśli zawczasu o swoim zdrowiu, a ta ogromna większość, która tego nie robi, nie robi tego dlatego, gdyż tak naprawdę nie ma najmniejszego pojęcia o możliwościach wpływania na swój stan zdrowia albo jego przywracaniu w bezpieczny i skuteczny sposób. Nie wie, że można to robić również samemu i to bardzo skutecznie. W sumie to skąd mamy to wiedzieć? Czy ktoś w ogóle dba o to, abyśmy to wiedzieli? Nie robi tego szkoła, ani też żadna inna instytucja.
To, co każdy wie, to to, że są tacy, którzy wiedzą, jak to się robi i są to lekarze i szeroko rozumiana służba zdrowia. Niestety ze wszystkimi swoimi wadami i z całą swoją złą sławą. Ja widzę, że ten aspekt naszego życia pozostawiamy na tak zwaną pastwę losu i praktycznie nikt nie próbuje nawet tego zmienić. A przecież jest to nasze zdrowie. Dzieje się tak, bo każdy myśli, że może problemy zdrowotne jakoś go ominą, a jak nie omijają, to korzystamy z tego, co osiągalne jest najszybciej i niby za darmo, czyli służba zdrowia, bo każdy przecież tak robi, a czegoś innego przecież nie ma. Młodzi ludzie myślą, że problemy zdrowotne ich nie dotyczą, co jestem jeszcze w stanie zrozumieć, bo dopóki ich nie dopadną, to nie bardzo wiedzą, o czym mowa. Gorzej z dorosłymi, którzy najczęściej też nie mają odpowiedniej wiedzy i najczęściej nie próbują posiąść choćby takiej podstawowej o profilaktyce zdrowotnej. Taka sytuacja powinna wydawać się co najmniej dziwna, ale gdy się temu bliżej przyjrzeć, to wyraźnie widać, że nie jest to przypadkowe. Widać, że nad tak zwaną zbiorową świadomością w tym zakresie pracują mozolnie media wszelkiej maści. Nie ma też praktycznie żadnej edukacji w tym zakresie. Dzieci nie wiedzą nawet, jakie jedzenie jest zdrowe, a jakie niezdrowe. W U S A dochodzi do absurdów, bo niektórzy są przekonani, że pizza to źródło warzyw, bo ma w sobie ketchup. Taki stan rzeczy został usankcjonowany przez Kongres Amerykański. Pizza to źródło warzyw i to ustawowo. Reklamy tabletek, pigułek, maści i suplementów to główny dochód z reklamy tychże mediów. Wywiady z lekarzami deprecjonujące naturalne metody leczenia, filmy i seriale z idealnymi lekarzami oddanymi sercem i ciałem swoim pacjentom, jak na przykład wyimaginowany super doktor House, ma się właściwie nijak do rzeczywistości w naszej służbie zdrowia. Ale wszystko to podprogowo buduje przekonanie, że pomóc może tylko lekarz, który przecież po to uczył się przez wiele lat. Problem w tym, że nie uczył się niestety wszystkiego, a na dodatek rzeczywistość kliniczna tylko w niewielkim stopniu odzwierciedla możliwości, które umożliwiają osiągnięcia naukowe. Bo jak zwykle wiedza działa tylko wtedy, gdy się z niej korzysta. A fakt, że do lekarza specjalisty dostać się zawczasu, czyli po rozpoznaniu, ale przed zejściem z tego świata, kojarzy się bardziej z thrillerem i jeszcze bardziej utwierdza pacjenta, że ta instytucja jest oblegana, czyli musi być potrzebna i skuteczna. Czasami chyba łatwiej byłoby zobaczyć na żywo papieża niż lekarza specjalistę. To po co tak się postępuje?
Myślę, że po to, aby społeczeństwu wpoić przekonanie, że na zdrowie my sami nie mamy praktycznie żadnego wpływu, bo bakterie, bo wirusy, bo geny. Oraz żeby wpoić nam zasadę, że gdy pojawia się problem zdrowotny, to służba zdrowia jest jedynym rozwiązaniem ratunkowym. Wszystko byłoby jak najbardziej w porządku, gdyby nie to, że skuteczność leczenia tejże służby zdrowia pozostawia bardzo wiele do życzenia. Aż strach się bać. Ludzie starsi obawiają się pobytu w szpitalu z powodu wysokiej śmiertelności, niezależnie od przyczyny w nim pobytu. A wszystko to dzieje się zgodnie z prawem, które poza drobnymi wyjątkami stoi po stronie lekarzy i służby zdrowia, gdy stanie się najgorsze. Praktycznie nikt nie ponosi odpowiedzialności za popełniane błędy i zaniedbania. Ale gdy pacjent współpracuje z przedstawicielami medycyny naturalnej, która co najwyżej nie jest pomocna, a najczęściej jest, to podnosi się jazgot o zabobonach i ciemnogrodzie. Praktycznie każdy, kto miał do czynienia ze służbą zdrowia, potwierdza, że najczęściej nie należy to do przyjemności. Chociaż są oczywiście wyjątki. Niezaprzeczalnie są też lekarze z powołaniem i szczęście ma ten, kto na nich trafi, gdy zajdzie taka potrzeba. Ale jest nadzieja, bo nie wszędzie na świecie tak jest. Bo społeczeństwo ma coraz więcej wiedzy na ten temat, mimo trudnych warunków w jej pozyskiwaniu. Wiem to, bo rozmawiam z ludźmi i coraz częściej pozytywnie mnie zaskakują zakresem posiadanej wiedzy z obszaru naturalnych metod dbania o zdrowie. Szczególnie cieszy mnie coraz większa świadomość dotycząca znaczenia wody i prawidłowego nawodnienia organizmu. Takie osoby zdają sobie doskonale sprawę z tego, że im szerzej i świadomie sami zadbają o swoje zdrowie, właśnie metodami z dziedziny medycyny naturalnej, tym mniej są narażeni na choroby i dolegliwości i unikają tym samym konieczności korzystania z publicznej służby zdrowia, która, co widać wyraźnie, sama nie domaga i to nie tylko u nas. Dlatego każdy powinien moim zdaniem przede wszystkim samemu dbać o swoje zdrowie i znać proste i bardzo skuteczne metody z dziedziny profilaktyki zdrowotnej. Powinien wiedzieć, jak działa nasz organizm, a przede wszystkim to, co prowadzi do powstawania dolegliwości zdrowotnych. Powinien to wiedzieć, bo wbrew ogólnie panującemu przekonaniu nie jest to wcale takie trudne, a wręcz jest to proste. Jeżeli chcesz cieszyć się zdrowiem nie tylko za młodu, to niezbędne jest pozyskiwanie wiedzy o naturalnych metodach profilaktyki zdrowotnej i, co najważniejsze, stosowanie tej wiedzy na co dzień i konsekwentnie. To często są naprawdę proste, ale niezwykle skuteczne sposoby, które ochronią cię przed wieloma problemami, zanim się zaczną.
Uzmysłowienie sobie, jak bardzo systemowe ignorowanie znaczenia wody dla zdrowia wpływa na bezpieczeństwo zdrowotne i poziom komfortu życia nie tylko twojego czy mojego, ale dosłownie całych społeczeństw, z pewnością pozwoli ci dość łatwo uniknąć bardzo groźnych konsekwencji zdrowotnych pochodzących z takiego traktowania tej kwestii przez służby zdrowia prawie na całym świecie. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że jest to zamierzona robota. Stawiam pytanie, dlaczego woda nie jest lekarstwem? Stawiam je celowo w ten sposób, gdyż są na świecie lekarze, którzy leczą wodą różne dolegliwości, nawet te najcięższe. I są państwa na świecie, gdzie istnieją oddziały medyczne, na których leczy się wodą do picia. Jednym z nich jest Japonia, która cieszy się najwyższymi na świecie wskaźnikami długowieczności i sprawności fizycznej w podeszłym wieku swoich obywateli. Ten sposób leczenia jest tam powszechny i powszechnie znany. Można by wręcz powiedzieć, że stał się elementem kultury zdrowotnej w tym kraju. Jest niezwykle skuteczny i co najważniejsze bezpieczny. Na dodatek jest tani i nie drenuje kieszeni pacjentów. Obniża koszty społeczne w ogromnym stopniu. Dlaczego w takim razie nie korzystamy z ich doświadczeń tutaj, u nas? Dlaczego w krajach Europy, w U S A i wielu innych, które mają bezpośredni dostęp do wiedzy o każdym istniejącym na świecie sposobie leczenia, nie korzysta się z tej wiedzy? Ale gdy gdzieś na świecie pojawia się jakiś nowy wirus czy jego mutacja, to natychmiast o tym wiedzą i gdy uznają to za konieczne, to alarmowane są wszystkie państwa świata, aby można było zapobiec jego rozprzestrzenianiu się. Czyżby Japończycy byli od nas mądrzejsi? Na pewno to, co każdemu kojarzy się z Japonią, to kultura, która cechuje się wzajemnym szacunkiem obywateli. Z szacunku wynika troska, a z niej wynika stosowanie wiedzy, która ma ułatwiać, a nie utrudniać życie. Dlatego w tym kraju po prostu stosuje się istniejącą wiedzę o tym, jak używać wody pitnej do wzmacniania odporności, ale też do leczenia nawet najcięższych powikłań zdrowotnych. Wiedzy, która oparta jest zarówno na badaniach nauki współczesnej, ale i tej pochodzącej z wielowiekowej medycyny naturalnej. Jestem pewien, że i u nas każdy lekarz wie, jak ważna jest woda, jak niebezpieczne jest odwodnienie i że woda ratuje życie choćby wtedy, gdy ciężko chorym podłącza się kroplówkę z wodą, która w tym przypadku nazywa się solą fizjologiczną. A każdy lek z zalecenia na ulotce powinien być popijany dużą ilością wody, a nie piwem, czy kolą, czy energetykiem. Wyjaśnienie takiego stanu rzeczy jest bardzo proste. Japończycy najzwyczajniej w świecie nie dopuścili do tego, aby wielkie firmy ze swoimi wpływami blokowały dostęp do wiedzy, która się nam należy dosłownie jak przysłowiowa kiełbasa psu. Sęk w tym, że to, co jest lekarstwem, definiują przepisy, co oczywiście nie jest złe, ale posiada potężną wadę, która wykorzystywana jest do eliminowania konkurencji. To dlatego większość sprawdzonych co do ich skuteczności naturalnych substancji, czy ziół, albo na przykład czosnek, cebula czy marchew, nie mają statusu leku Mimo tego, że prawie każdy korzysta z nich, gdy złapie na przykład grypę albo chce wzmocnić swoją odporność. To dlatego ziołolecznictwo jest zabronione, a wiele sprawdzonych przez setki lat, a nawet tysiące lat metod medycyny naturalnej są zabronione. Ale to, co jest w tym najbardziej kuriozalne, to to, że ustawowo ogranicza się przepływ tej wiedzy. Zabrania się nawet wspominać o ich skuteczności leczniczej. Ludzie nie mają możliwości się o nich dowiedzieć z rzetelnych źródeł, a te źródła, które istnieją, są systemowo deprecjonowane. Autorytety, które nie godzą się na taki stan rzeczy, są ośmieszane i marginalizowane. Czy to dzieło przypadku, że tak się robi? W tym zakresie ustawodawca nie dba o to, aby jakaś naturalna substancja, która od tysięcy lat wykazuje swoją skuteczność prozdrowotną, co wydaje się oczywiste, powinna być legalnie uznawana za lek. Zamiast tego znaczenie mają uzyskane certyfikaty, które są trudno osiągalne w przypadku naturalnych, powszechnie łatwo dostępnych i niedrogich substancji, które jednak nie gwarantują generowania potężnych zysków. W przeciwieństwie do substancji syntetycznych, praktycznie bez wyjątku ostrzegających o powikłaniach jako skutek uboczny ich stosowania, pochodzących od koncernów farmaceutycznych. Nie trzeba być Einsteinem, aby zauważyć tę zależność. Nie dość tego, przepisy zarówno krajowe, jak i unijne dosłownie zabraniają sprzedawcom posługiwania się informacjami, nawet tymi, które dowiedzione są naukowo, o właściwościach leczniczych artykułów spożywczych, które nie uzyskały statusu leku. I to wszystko pod płaszczykiem ochrony konsumenta przed celowym wprowadzaniem go w błąd. Tak jakby nie można było nieuczciwych sprzedawców w inny sposób zdyscyplinować do niewprowadzania konsumenta w błąd. Na dowód tego, że tak jest, zacytuję dyrektywę unijną, która co do zawartego w niej zakazu, moim zdaniem tylko na niby chroni konsumentów, gdyż jej sedno nie tkwi w ochronie konsumenta, a w ochronie interesów, które można sobie po prostu kupić. Dyrektywę, która zmienia wszystko, bo odbiera obywatelom wolność w zakresie decydowania o tym, jak chce być leczony. Są to niezdarne przepisy odcinające nas od informacji, na podstawie której można by podjąć odpowiednie decyzje, a nie kanalizować ruch w kierunku leczenia akademickiego ściśle uzależnionego finansowo od tak zwanej Big Pharmy. Cytuję: Dyrektywa dwa tysiące łamane przez trzynaście łamane przez W E co do zasady zakazuje posługiwania się informacjami, które wprowadzałyby nabywcę w błąd lub przypisywałyby żywności właściwości lecznicze. Nasuwa się pytanie, co ma piernik do wiatraka?
Myślę, że to, że tak się dzieje, wie bardzo wielu ludzi. Problem w tym, że nie nauczyliśmy się jeszcze bronić przed ograniczaniem dostępu do odpowiedniej wiedzy. Pozwalamy, aby za nas decydowano, jak mamy być leczeni, bo mamy za dużo zaufania do pewnych instytucji, które od dawna nie są już niestety na służbie dla obywateli, ale na pasku potężnych firm, które dzięki temu liczą swoje zyski, a zdrowie i bezpieczeństwo obywatela, konsumenta czy pacjenta jest dla nich co najwyżej drugorzędną sprawą. Chcę jednak podkreślić, że nie mam zamiaru namawiać nikogokolwiek do odstawiania leków przepisanych przez lekarza. Mam jednak taką nadzieję, że po tym, co tutaj usłyszałaś czy usłyszałeś, skierujesz więcej swojej uwagi na swoje zdrowie w kontekście prostych i niezwykle skutecznych metod tak zwanej medycyny naturalnej, a w szczególności na dbałość o nawodnienie organizmu zgodnie z jego potrzebami w każdej sytuacji. Wydaje mi się to niezmiernie ważne, aby nie traktować swojego ciała jak samochodu, który zawsze naprawia się w warsztacie, ale jak swój własny dom, w którym mieszkasz i samemu go sobie urządzasz i codziennie sprzątasz w nim, aby czuć się tu dobrze i bezpiecznie. Bardzo Ci dziękuję za wytrwałość i uwagę i zapraszam na następne podcasty nie tylko w temacie wody w kontekście zdrowia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Naturoterapeuta Mariusz Szydłowski.